Czy policja, prokuratura, sądy mogą być latającymi małpami? Witam. No, odpowiedź jest oczywista, że oczywiście, że tak. Musisz zrozumieć, że zazwyczaj osoba zaburzona narcystycznie większość rzeczy sama nie zrobi, tylko będzie wysługiwała się kimś lub jakimiś tam instytucjami i tak dalej, i tak dalej. Często właśnie u kobiet jest po prostu straszenie ciebie, że jak coś tam nie zrobisz, że jak coś tam zrobiłeś, że coś tam to tego, przyjdą, zgarną cię, zabiorą cię, e, sprawy sądowe otwierają, że już jakieś pozwy i tak dalej, jakieś zgłoszenia do prokuratur, jakieś tam, no tutaj znam tego, tego, to on cię przyjdzie i tak dalej, tutaj po prostu spalą ci to auto i tak dalej, rozumiesz? To jest normalne. To jest normalne zachowanie osób narcystycznych. Przykładów, przykładów można tutaj mnożyć miliony, naprawdę, ale to jest naturalne. Te starsze kobiety już, jakby to powiedzieć, są ekspertkami. Rozumiesz? Naprawdę. I widzisz, głównie chodzi o to, żebyś się wystraszył. Zazwyczaj pies, który najgłośniej szczeka, najsłabiej gryzie. Oczywiście nie można zakładać, że nic się tutaj może nie wydarzyć, że na zastraszaniu się skończy, bo jest wiele kobiet zaburzonych, które idą gdzieś tam na policję, na straż miejską, gdzieś tam zgłaszają, gdzieś tam pozwy piszą i tak dalej, i tak dalej. I będą, rozumiesz, będą. Dlatego widzisz, aby oszczędzić tobie czasu, energii, nerwów, ważne jest to, żebyś po prostu jak najszybciej takie dziewczyny odpulał, rozumiesz? Naprawdę, ja nie mówię ci tego po to, by po, by po prostu zabrać ci te dziewczyny, że nie, nie podchodź do tego, nie, nie tego i ja. Nie, nie, nie. Dla każdego dziewczyn starczy, nikomu tych pięknych dziewczyn nie zabraknie i tak dalej, i tak dalej. Ale widzisz, po co ci przykładowo gdzieś tam męczyć się, chodzić? Nawet możesz dostawać wiadomości gdzieś tam zastraszające. Rozumiesz? Naprawdę. Dlatego widzisz, jednym z takich, jakby to powiedzieć, Mechanizmów, które ja zawsze mówię, nie karm narcyza. Jeśli przykładowo taka kobieta nie będzie mogła się do ciebie dodzwonić, no to jej pole manewru tutaj nie zadziała. Jeśli przykładowo nie będziesz pisał do dziewczyny, no to ona nie będzie miała podkładki, bo widzisz, taka dziewczyna może cię sprowokować, porobić screeny, rozumiesz? I po prostu wysłać, pojechać, rozumiesz? Także ty musisz być inteligentniejszy. Może być tak, tak jak już kiedyś mówiłem, że dziewczyna może sobie wyrwać jakiegoś gościa, pokazać mu, że do niej piszesz, że do niej dzwonisz i on po prostu może go uruchomić. I może po prostu na ciebie zrobić jakąś zasadzkę, że przyjedziesz i tak dalej. I miałem coś takiego, rozumiesz? Naprawdę. Bo widzisz, zazwyczaj celem kobiet narcystycznych, zaburzonych jest niszczenie. Kobieta narcyz nienawidzi, jeśli ktoś zrobił jej to, co ona innym robi. Ona wtedy wpada w furię. Rozumiesz? Wyobraźmy sobie, że kobieta narcyz zdradza wszystkich dookoła. I nagle trafiła na kogoś, kto ją po prostu zdradził. I ona w tym momencie chce go zniszczyć. Rozumiesz? Dla niej jest to nie do przyjęcia. Ona nie potrafi tego po prostu przeboleć. Jej celem numero uno teraz jest po prostu zniszczenie. Bo jak on mógł? Bo to podważa jej idealizm. To podważa jej mechanikę, że jej wolno wszystko. Tobie nie. Rozumiesz? I jak mogło do tego dojść? Nie wiem. <laughs> Naprawdę. Widzisz, wiem, co mówię, bo czasem poznaję Kobiety zaburzone i ja już wiem, kim ona jest, ja już wiem, co powiedzieć, co zrobić i czasem spotykam się z taką dziewczyną nawet kilka miesięcy i od początku ja doskonale wiedziałem, rozumiesz, wszystko jakby to już ustawiłem i tak dalej. I w momencie, gdy ona się dowiaduje czegoś, nagle po prostu wpada w furię. Jak, jak to możliwe? Jak ona, jak mogła się na to dać nabrać? Przecież to ona tak robiła. Rozumiesz? Wyobraź sobie, że wiesz, że dziewczyna gdzieś tam działa na kilka frontów i ty też działasz na kilka frontów.
I ona się nagle o tym dowiaduje, bo jej pozwalasz na to. I ona wtedy, wiesz, nie może tego wytrzymać. Jak to możliwe? Jak to możliwe? Rozumiesz? To jest właśnie to. Dlatego, no mówię, zazwyczaj tutaj takie mechanizmy to będą standard, wiesz? To będzie standardowe. Na początku, jak już powiedziałem, będzie maska. Będzie dziewczyna idealna. I właśnie ten idealizm powinien ciebie zaniepokoić. Bo widzisz, ja wolę, gdy zagaduję do dziewczyny i ona jest taka trochę, nazwijmy to, wredna, bo to już jest takie okej, spoko. No nie? Znaczy jak zagadujesz do kobiety zaburzonej i widzisz, że jesteś atrakcyjny, no bo jak się nie będziesz atrakcyjny, to cię zmiesza z błotem, oleje cię i tak dalej, ale zazwyczaj, gdy jesteś dla niej atrakcyjny, no to to będzie takie udawane i to mnie zawsze przeraża. Widzisz, kolejną taką mechaniką, która powinna ciebie zaniepokoić, jest to, że dziewczyna zawsze wszystko, co mówisz, śmieje się. Czasem wpadniesz na takie kobiety, gdzie powiesz coś tam na <laughs> wiesz, co, co nie powiesz, się śmieje. To są najgorsze typy lasek. To jest najbardziej e, niezrównoważona kobieta. To może być dziewczyna, to może być jakaś stara ciocia, jakaś stara babcia i tak dalej, jakaś sąsiadka czy coś. Naprawdę, bój się takich kobiet. One to po prostu są najgorsze. Ty coś tam powiesz, dzień dobry, ona he, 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 dzień dobry, ha, ha, ha. Jak tam, ho, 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 ho. Roz, o ja piernie, to, to, to jest, to jest najgorsza laska, naprawdę, to jest takie fałszywe, naprawdę. Zazwyczaj, no mówię, wow, ona wpada do domu i po prostu robi taką po prostu siekę gdzieś tam mężowi, czy co, naprawdę, wow, naprawdę, uważaj. Więc zazwyczaj, no mówię, czasem zagaduję do dziewczyny, hej, ładnie gdzieś tam wyglądasz, to <laughs> ho, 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 fajne, dziękuję, to miło, ho, ho, hi, hi. Ja pierniczę, już, po prostu już znam ten typ, to jest naprawdę, to jest takie już, to jest takie po prostu fałszywe, ja pierniczę, naprawdę, to jest, wiesz, te lepsze, te lepsze już takie sprawniejsze graczki, no to już troszkę, jakby to powiedzieć, no e, inaczej, bo widzisz, inaczej wygląda, gdy mówisz coś wesołego, śmiesznego i dziewczyna się śmieje i tak dalej, no nie? Czuć różnicę między naturalnym gdzieś tam śmiechem, a takim fałszywym, wiesz? Naprawdę. Dlatego no mówię, jeśli trafiasz na taki fałszywy śmiech, to tam za chwilę naprawdę pojawią się latające małpy, pogróżki i tak dalej. To jest standard, naprawdę to jest standard. Dlatego no mówię, e, zazwyczaj ja mówię, ja unikam gdzieś tam pisania i tak dalej, unikam gdzieś tam wpadania w jakąś tam furię i tak dalej, e, napisania czegoś e, takie, co mnie może pogrążyć, rozumiesz? Naprawdę.
Bo mówię, numero uno zawsze gdzieś tam e, kobiet zaburzonych jest takie zastraszanie. Bo kobieta, narcyz, zawsze chce cię zniszczyć psychicznie. Może podszedłeś kiedyś do jakiejś dziewczyny, była zaburzona narcystycznie i bałeś się później zagadywać do innych kobiet. No właśnie to jest to. Dałeś się po prostu zmanipulować. Wziąłeś to do siebie. Ja nie mówię, że jakby to powiedzieć, ja nigdy nie usłyszałem jakiegoś tam naprawdę e, mega, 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 mega jakiegoś tam tekstu, który naprawdę mnie gdzieś tam e, tak dojechał, no nie, no nie. Najgorszy tekst to chyba było, dziewczyna krzyknęła, odejdź ode mnie, tak po prostu aż krzyknęła, no nie, ja tak, no i odszedłem od niej, no, ale dalej działałem, ale no miałem takie sytuacje, w których no po prostu w głowie, że wiesz, co chodzi. Powiem ci więcej, im mniej gdzieś tam siedzę w internecie, tym jakby to powiedzieć, mniej na mnie iluzje działają. Tak bym ci to powiedział, naprawdę. Ogólnie zazwyczaj jest tak, że no, zazwyczaj jest, mam chłopaka i tak dalej, i tak dalej, no nie. Eee, choć mówię, raz na jakiś czas trafi się. Zazwyczaj powiem ci tak, im starsza kobieta, tym bardziej ma zniszczony umysł. Dlatego jest bardziej taka, wiesz, dlatego mówię, ja z- zagaduję do dziewczyn w pewnym przedziale i zazwyczaj, no, jest pozytywnie. Nawet jak dziewczyna ma dopiero lekkie stany zaburzenia i tak dalej, i tak dalej, no to powiem ci, że i tak jest to dużo bardziej znośliwe niż te, no, starsze, no nie? Zazwyczaj, no mówię, no, te dwadzieścia pięć plus to już, mówię, to już zmęczona bania, jeśli laska jest zaburzona, to tam już naprawdę bardzo szybko doprowadzić ją gdzieś tam do nerwicy i tak dalej, dlatego ona naprawdę bardziej po, potrafi ci dojechać, postraszyć cię i tak dalej. Dlatego mówię, unikaj kobiet w pewnym przedziale, bo tam już naprawdę próchno totalne, w życiu jej już nie wyszło, model atrakcyjności spada, za chwilę menopauza, wiesz o co chodzi, już nie może tak manipulować, bo już wiesz, tyje, nie można gdzieś tam pić, palić, wciągać i po prostu super wyglądać. W końcu organizm naprawdę się buntuje, wszystkie te narządy wewnętrzne zaczynają upadać i po prostu wiesz, no już krew już nie taka, wszystko tam po prostu wypada, pojawiają się jakieś pierwsze oznaki cukrzycy, trzustka nie wydoli, wiesz co chodzi, to wszystko jakby to powiedzieć, no coś za coś i już mówię, nawet jak już gdzieś tam mało je, to i tak to sadło zostaje i tak dalej, i tak dalej. Więc no mówię, atakuj zawsze dziewczyny w pewnym przedziale i ciesz się. Tyle.